Duże wyzwanie, drugie mistrzostwa, trzystu zawodników, także uważam, no impreza super. Zawodnicy z zagranicy, Białoruś, Ukraina, także to podnosi rangę imprezy. Uważam, że mam nadzie- uważam, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej. No, także amatorskie W K N tak samo się super rozwija. E, tylu zawodników, co przyjechało, no, przeszło nasze oczekiwania. Także sądzę, że będzie z roku na, na rok coraz lepiej. Podstawą dobrych wyników jest właśnie nabór dzieciaków. E, to, że dzieciaki w tej chwili zajmują się kickboxingiem, w ogóle, że zajmują się sportem, jest to fantastyczna sprawa. Odchodzą od, odchodzą od komputerów i od tych złych, e, ciągotek, które w tej chwili są dostępne dla młodzieży. Także to jest bardzo, bardzo duża sprawa. No i W K N w tej chwili w Polsce stawia właśnie na młodzież, żeby zaktywizować młodzież, żeby młodzież miała zajęcia. Taka innowacja, którą wprowadziliśmy tutaj, nie walczą zawodnicy, którzy toczą walki zawodowe. E, zawodowcy zostali odsunięci od walk, tylko i wyłącznie walczą amatorzy. Planujemy inne turnieje w innych miastach, ale mam na-, sądzę, że w przyszłym roku trzecie Mistrzostwa Polski W K N-u odbędą się też w Kłodzku. Pod-, podkreślam jeszcze, że są to zawody tylko i wyłącznie amatorów, nie walczą zawodowcy. Turnieje odbywają się co miesiąc. E, jest to połączenie W K N M F R, e, także jest to liga W K N M F R i tutaj zawodnicy z tej ligi walczą tak samo w Mistrzostwach Polski. Walki w K jeden już wygląda, że będą na dobrym poziomie. Dzieciaki, no jak to dzieciaki. E, sądzę, że semi-kontakt, kick light, light contact też będzie na wysokim poziomie. E, jest tu dużo zawodników, którzy walczą właśnie w turniejach ligowych. Także wiem, jak, co oni prezentują i tutaj na pewno będzie tak samo.